Tilly i tajemnicza piosenka. W dżungli panowała cisza. Słońce zasnęło za wzgórzami, a gwiazdy leniwie rozciągały się po niebie niczym migoczące świetliki. Tilly, tygrysica, właśnie układała się w swoim klombu, gdy to usłyszała. Chu, dostałam gęsiej skórki. Kto tu śpiewa nocą? Przekonajmy się, powiedziała Tilly. Skradali się wzdłuż świecącego mchu, gdzie świetliki tańczyły spiralnie. Wkrótce znaleźli słoniątko Bumbla, ukrywającego się za kłodą. Przyszliście tu z powodu strasznej muzyki? Wyszeptał. Nie strasznej, powiedziała Tilly. Po prostu dziwne. Piosenka znów się zbliżyła. Ho! Nagle ścieżka rozświetliła się miękkim, niebieskim światłem. Tilly ostrożnie zrobiła krok do przodu i złapała oddech. Na oświetlonej księżycem polanie siedziało świecące stworzenie o srebrzystym futrze i długim, wirującym ogonie. Wyglądało jak połączenie lisa i komety. Brzęczało. Stworzenie zatrzymało się i zamrugało przestraszone. Och, powiedziało łagodnym głosem. Nie miałam zamiaru nikogo obudzić. Tilly zrobiła krok do przodu. Twoja piosenka jest piękna. Chcieliśmy tylko wiedzieć, kim jesteś. Stworzenie się uśmiechnęło. Jestem Lunari, pieśniarką księżyca. Podróżuję po świecie i śpiewam gwiazdom, żeby wiedziały, że nie są same. Bumble szeroko otworzył oczy. Śpiewasz gwiazdom? Lunari skinęła głową. Ale dziś wieczorem niebo wydaje się samotne. Coś jest nie tak. Tilly spojrzała w górę. Jedna gwiazda najjaśniejsza zniknęła z nieba. Gdzie ona jest? Zapytała. Lunari westchnęła. Gwiazda cudów. Spadła za chmury i zgubiła drogę. Bez niej piosenka jest niekompletna. Pomożemy ci ją znaleźć, powiedziała Tilly. Dobrze, drużyno? Luma zaćwierkała. Zabierzmy tę gwiazdę do domu. Razem podążali za migotaniem pieśni Lunari. Tilly użyła swoich bystrych oczu, by dostrzec błysk za gęstymi paprociami. Luma wzbiła się wysoko i dostrzegła delikatne światło w pobliżu Crystal Pond. Bumble delikatnie oczyścił ścieżkę trąbą. I tam w trawie znajdowała się brakująca gwiazda, słaba, zmęczona i samotna. Tilly przytuliła ją w swoich łapach. Już nie jesteś zgubiona. Lunari zaśpiewała cichą nutę, a gwiazda zaczęła świecić jaśniej.
Z wirującym pyłem gwiezdnym odleciała z powrotem na niebo prosto na swoje miejsce. Noc znów rozbłysła. Lunari się uśmiechnęła. Dziękuję, malutki tygrysku. Twoje serce świeci jaśniej niż jakakolwiek gwiazda. Tilly się zarumieniła. To nic. Nie, powiedziała Lunari. To było wszystko. Z jedną ostatnią nutą Lunari zniknęła w świetle księżyca. Tilly i jej przyjaciele siedzieli razem, patrząc w niebo. Gwiazdy migotały delikatnie, jakby nuciły w odpowiedzi.